Dzień dobry. Piątkowy poranek. Zbieramy się na Suwalszczyznę, aby moja rodzinka mogła tam sobie spędzić najbliższe 2 tygodnie, gdy ja będę w Stanach. Krótki postój na stacji w Łomży, czyli połowa drogi. Nie, Piotruś? O, smutna pogoda. Znaczy dla nas jest bardzo dobra, ale jest smutno. O, proszę! Można spotkać różnych ludzi na...
Ja myślę, kto to idzie?
Cześć.
Cześć.
Radek.
Mirek.
Jaki ten świat... No, mieliśmy parę ciekawych rozmów w samochodzie z żoną a propos przyszłości i paru innych rzeczy. No i coś mi mówi, że w najbliższym czasie będę musiał albo będę chciał podjąć różne trudne decyzje. Jest bardzo dużo rzeczy, których się boję w życiu. Natomiast jakiś czas temu trafiłem na taki dość ciekawy cytat, który mówi: Do one thing every day that scares you. Czyli rób codziennie jedną rzecz, która cię przeraża. To, co staram się robić, to wynajdywać te rzeczy i robić wszystko, żeby ten strach przełamać. Co pozwala mi na pewien rozwój samego siebie. Jedną z takich rzeczy, której bardzo się bałem, było latanie. Więc pierwszy raz w życiu leciałem samolotem na swojej podróży poślubnej. Była to podróż do Egiptu. Wtedy w ogóle jeszcze nie myślałem o strachu. Po prostu wsiedliśmy w samolot i polecieliśmy do Egiptu. Coś się jednak stało złego w drodze powrotnej. Szereg rzeczy. Po pierwsze, spóźnił nam się samolot o kilka godzin. Po drugie, siedziałem przy silniku, który wyglądał dość dziwnie. Nie było tam kawałka osłony. Po trzecie, załoga zachowywała się bardzo dziwnie. I zacząłem sobie wmawiać różne rzeczy, że ten samolot spadnie, że to terroryści, etc., etc. I zacząłem się strasznie bać. Do tego punktu, że zacząłem się pocić, zacząłem sobie wmawiać różne rzeczy, po prostu trzymałem się fotela i bałem się, że stanie się coś złego z tym samolotem. Wylądowałem i okej, się udało, ale natomiast uraza w głowie została.
I było bardzo dobrze do czasu, bo przez długi okres nie latałem, aż w końcu w Generali zostałem wysłany do Triestu na takie spotkanie globalne. I to była jedna z najbardziej przerażających chwil w moim życiu. Nie była to przerażająca rzecz dla innych ludzi, tylko to była przerażająca rzecz dla mnie. Już siadając na pokład, czułem się tak zestresowany i tak się panicznie bałem, nie wiedząc czego, że no robiłem wszystko, żeby nie wsiąść na ten samolot, ale wsiadłem, bo musiałem lecieć do Triestu. I do Frankfurtu z Warszawy doleciałem bez większych problemów, natomiast start i lądowanie to było okropieństwo. No i z Frankfurtu do Triestu leciałem w bardzo dużych turbulencjach i no cały czas się trzęsłem, po prostu cały czas byłem przepięty pasem. W pewnym momencie już przed samym Triestem zacząłem czuć, jak coś bardzo brzydko pachnie i tak jakby ktoś się spocił okropnie, jakby ktoś pracował 3 dni bez zmieniania ubrania na nie wiem gdzie. Myślałem, że to pani z boku może po prostu się tak nie myje, że coś się z nim dzieje złego. I dopiero gdy wróciłem do hotelu, zdałem sobie sprawę, że to ja się tak spociłem. Po raz pierwszy czułem taki dziwny zapach od siebie. To był taki zapach potu, strat, strachu, <laughs> pracy, nie wiem, że pomyślałem, kurde, coś się dzieje złego. No i podobna sytuacja, tylko już z większą świadomością, była w drodze powrotnej. No i od tamtego czasu robiłem wszystko, ale to wszystko, żeby nie polecieć. Miałem wiele okazji, natomiast ani razu nie odważyłem się na lot. Zdałem wtedy sprawę z tego, że tak nie może być, bo jest tyle fajnych miejsc na świecie, które warto zobaczyć i ten strach nie pozwoli mi, żebym się przemieszczał dalej niż Warszawa albo Polska. Nawet raz musiałem przemieścić się do Belgii i zamiast lecieć samolotem jak normalny człowiek, to spakowałem całą swoją rodzinę i pojechaliśmy razem do Belgii samochodem, co nie było zbyt dobrym logistycznym rozwiązaniem. Natomiast któregoś dnia znalazłem ogłoszenie w internecie, że pewna pani robi spotkania dla osób, które boją się latać i postanowiłem się zapisać na takie spotkanie. Te warsztaty odbyły się w 2011 roku i były robione przez Centrum Psychologii Integralnej Integral. Więc warsztaty były bardzo fajne, trwały bodajże 2 dni i mieliśmy spotkania takie czysto psychologiczne, zajęcia z relaksacji, o tym, jak sobie wyobrażać, żeby ten lot był bezpieczny i mieliśmy zajęcia też również z pilotem, który nam tłumaczył, jak to wszystko działa, jak to możliwe, że samolot lata, że jak to tak.
Były zajęcia z mechanikiem, który opowiadał, jak wygląda cały proces. Był ktoś z kontroli lotów, żeby opowiedzieć, dlaczego te samoloty jeden za drugim lądują, jest to bezpieczne. I było to całkiem fajne doświadczenie, nauczyłem się dużo, wiele przekładni w głowie się przełożyło i zacząłem rozumieć, że to jest całkiem fajne i bezpieczne i super. Wiem, jak sobie radzić ze stresem. Natomiast nie wsiadłem do samolotu przez kolejne 5 lat. Dopiero w tym roku, w lutym, wsiadłem do samolotu po raz pierwszy od tamtego czasu. Przed lotem przećwiczyłem techniki, które poznałem na szkoleniu i wsiadłem do samolotu. Uspokoiłem się, byłem zrelaksowany, nie piłem alkoholu w żadnym wypadku i było bardzo fajnie, udało się. Okazało się, że ten strach, który był w głowie, był tylko strachem w głowie i tak naprawdę nic nie było innego, co by trzymało nas przed tym lataniem. No i tak więc przez Frankfurt dolecieliśmy do Seattle, wylądowaliśmy i było całkiem fajnie. Powrót ze Stanów do Warszawy był o wiele przyjemniejszy, chociaż tamten lot też był przyjemny, ale był o wiele przyjemniejszy, bo wsiadłem do samolotu, obejrzałem jeden film, zjadłem coś i praktycznie większość drogi spałem. Było po prostu bardzo wygodnie, fajnie, przyjemnie, trochę trzęsło. I tak samo było potem z Amsterdamu do Warszawy, też całą drogę prawie przespałem. Więc okazało się, że ten strach ma tak zwane wielkie oczy i dopiero gdy poznałem, na czym polega to całe latanie i że to jest fajne, bezpieczne, najbezpieczniejsze na świecie, to dopiero wtedy zrozumiałem i mój umysł trochę się przestawił na to, że no, to jest coś, co każdy może robić, to co ja mogę robić i dzięki temu mam możliwość zwiedzania świata. W następnym odcinku lecę do Stanów, a już w sierpniu prawdopodobnie lecę jeszcze w inne miejsce świata, o którym jeszcze w tej chwili powiedzieć nie mogę. Więc latanie jest fajne. Boję się jeszcze wielu innych rzeczy, ale o tym sobie porozmawiamy kiedyś przy okazji, bo jeszcze dużo odcinków przed nami. Natomiast chciałbym się dowiedzieć, czy ty bałeś się kiedyś latać i jak sobie z tym poradziłeś? Albo poradziłaś. Tak więc do zobaczenia jutro.